Sponsorem programu jest Zwiger, producent kolekcji kuchennej Obsidian.
Na pełne inspiracji chwilę z programem zaprasza sponsor, właściciel marki Magnat. Na wspólne chwile inspiracji w programie zaprasza jego sponsor, Castorama. Bo jest centrum projektowania kuchni. Za wspólne chwile inspiracji w programie dziękuję jego sponsor, Castorama. Za pełne inspiracji chwilę z programem dziękuję sponsor, właściciel marki Magnat.
Sponsorem programu był Zwiger, producent kolekcji kuchennej Obsidian.
Dlaczego nie integrujesz się z chłopakami?
Typ mojego kumpla to na pewno nie Roch.
Czemu Wojtek mówi, że najbardziej mi nie ufa?
Do Łucji.
Nowy odcinek Hotel Paradise. W poniedziałek o dwudziestej w siódemce.
Pierścień się przebudził.
Wszyscy go pragną.
Mój skarb.
Ale tylko jeden zna jego moc. Władca Pierścieni, Drużyna Pierścienia. Jutro o dwudziestej w siódemce. Zapraszamy na super seans. Będzie jazda.
Jesteś gotów? Start. To nie zabawa.
Szybcy i wściekli Tokio Drift. Super seans w niedzielę o dwudziestej w siódemce. Prawdziwa historia.
Będzie skandal.
Nie dam ci rozwodu. Nie dam.
Borys Szyc, Magdalena Boczarska. Piłsudski. W środę o dwudziestej pierwszej w siódemce.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostawca światłowodu.
Play.
Sponsorem programu jest producent leku na zgagę i refluks Esomeprazol Alugastrin.
Na program zaprasza jego sponsor, producent elektrycznego czajnika marki Dafi do filtrowania i gotowania wody.